Siema, gram sobie The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Lilith. Wybrała nam tak gra. Stwierdziłem, że w sumie każdą postacią już grałem, więc... Y, przepraszam, że w ogóle zatrzymałem, ale chciałem właśnie powiedzieć, że grałem już każdą postacią tak naprawdę w tej grze, w każdej postaci mam chociaż coś porobione, e, więc stwierdziłem, że będę co odcinek raz zwykłą postacią, raz Tainted, aż nie wymaksujemy. No oczywiście z czasem pewnie pozostanie nam już tylko jedna czy dwie postacie do zrobienia, no to będziemy je męczyć, aż się ukończymy. Tutaj mamy szatana do zrobienia albo matkę. Co ciekawe, bodajże ostatnio chyba szliśmy na matkę, w poprzednim odcinku, jeżeli się nie mylę. E, to był odcinek Lostem. Lostem był ostatni odcinek, ale nie doszliśmy nigdzie, ja przegrałem. Taki spoiler, e, no e, i... Ale wcześniej szliśmy na matkę, to tylko tyle pamiętam. Tak czy inaczej, pójdziemy sobie na szatana zwykłego. Myślę, że szatan może być ciekawy. Ja, ja szedłem na szatana wtedy i nie doszedłem niestety Lostem. I wszystkich, którzy są nowi, zapraszam do subskrybowania kanału, odcinki są codziennie. A jeżeli wam się film spodoba, nieważne czy jesteście nowymi widzami, czy starymi widzami, zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz komentarza z najciekawszej akcji z tego odcinka. Proszę we mnie nie strzelać. A nie wolno strzelać do mnie. W ogóle straciłem całe życie na jednym pokoju, to jeszcze tak tragicznie je straciłem. W ogóle, powiem szczerze, Lilith jest bardzo fajną postacią. Ja bardzo lubię grać Lilith, tylko ona jest na starcie, jak mamy tak naprawdę nic, to jest naprawdę ciężka do grania. Nie oszukujmy się, jest naprawdę trudna do zrobienia. Ja bym chyba sobie poszedł jeszcze se. Se to se mogę, no. E, ja bym sobie poszedł na sklep, zobaczyć przynajmniej co będzie. Niestety nie wezmę tej skrzyni, a szkoda. I zabrakło mi dwóch monet. Niestety. Szkoda, troszeczkę szkoda, bo otworzyłbym skrzynię, to zawsze może być albo przedmiot, albo jakiśkolwiek znajdźki, jakiś klucz, bomba, jakieś tego typu rzeczy. Fajnie by było, jakbym coś dostał z tego. A Gemini, e, Famine, co ja mówię, Gemini to nie ta postać. O tyle fajnie, że ta postać zaczyna z mm, Box with Friends, tak? Dobrze kojarzę ten przedmiot. Bardzo przyjemny przedmiot na bossy. Szkoda, że na zwykłych pokojach rzadko używany. E, tylko w sytuacjach, kiedy jest ciężko. No, a z bossa dostaniemy na tej postaci nawet fajny przedmiot. Chciałbym złożyć w sumie na tej postaci całego Cube of Meat albo Ball of Bandages, bo dzięki temu dublujemy sobie go po prostu. A tak jak dostaniemy jedno Ball of Bandages, akurat w tym przypadku to jest Ball of Bandages, jak dostaniemy jedno, to zboostowanie tego da nam po prostu, wiecie, drugie Ball of Bandages, czyli głowę latającą. Jakbym miał dwa, to by dubla, miałbym prawdopodobnie trzy wtedy, jakbym zdublował. Tak mi się wydaje, że to nie do końca dubluje, tylko dodaje jeden do, do danej postaci. W ogóle, jak zwykle nie wyciszyłem telefonu. <clears throat> Dlatego to tak e, zawsze wygląda, nie? Jak mamy tych postaci pięćdziesiąt, to one i tak się dodają po jeden. Jeżeli mamy, załóżmy, mm, cztery i pół volta i możemy używać tego przedmiotu dwadzieścia razy na walkę z jakimkolwiek bossem, to jeżeli mamy teraz w tej chwili inkubusa, e, który za nas strzela, to nie będzie tak, że jak mamy dwóch, bo raz zdublowaliśmy, to będziemy mieli czterech, tylko będziemy mieli trzech, czyli to po prostu dodaje jeden, albo dubluje podstawową wartość. Może tak być, że podstawowa wartość, jeżeli mam jednego inkubusa, to zdublowanie go będzie dwa, zdublowanie ponownie będzie trzy, czyli no wiecie tam ten, ale jakbym miał dwóch inkubusów, to już dubla bym prawdopodobnie dostał cztery, chociaż ciężko mi stwierdzić, jakby to wyglądało. Nie jestem chyba w stanie. Most doors stay permanently open. Ej, to jest fajny item w sumie. Hierofancik. Mógłbym go zdublować, mieć cztery soul hearty. I chyba tak zrobię. Nie potrzebuję nic więcej, więc zróbmy tak, no. Dwie karty Hierofancik, czyli cztery soul hearty. To jest taktyka bogów tak zwana. I Merkuriusa biorę, speed up zawsze. Przy okazji wszystkie drzwi mam zawsze otwarte, mogę wejść do pokoju, przebiec sobie go, znaleźć ten pokój, który mnie interesuje najbardziej. Łatwy pokój sobie zrobić, a resztę olać. No, bardzo fajny item, ja bym się cieszył.
Oczywiście będę starał się robić wszystkie pokoje, tylko przedstawiłem <laughs> możliwości tej postaci, to nie oznacza, że będę tak robić. I bardzo bym nie chciał przypadkiem też wyjść z pokoju, jak biję przeciwników, to by było smutne. Bo przed chwilą prawie wyszedłem. No i nic nie dostałem, a szkoda. A nie, jednak dostałem coina, czyli opłaciło się to wejść tak czy inaczej. Potrzebujemy treasure roomu. Ale wydaje mi się, że... No tak myślałem, chciałem... O nie, zapomniałem, <laughs> chciałem się oprzeć o ścianę. E, chciałem iść najpierw na ten treasure room, ale byłem pewny, że idę na bossa. To, to było sto procent pewności. No ale dobra, no tak jak mówię, no, możemy sobie przejść po wszystkich pokojach, przebiec je po prostu i, i tak znajdę, i tak znajdę. piętnaście coinów, więc sklep też bym zahaczył, szczerze powiedziawszy. Kurczę, no biblioteka, giga potężnie, powiem szczerze. Tu nic nie dostanę, ale jak będę miał bombę, użyjemy ją sobie tutaj. No jednak dostać tutaj, oj, potężne, uch, dostałem. Dostać potężną dyszkę, bardzo się cieszę. dwadzieścia siedem coinów. trzy coiny i będziemy mogli dwa przedmioty darmowe wziąć tak naprawdę ze sklepu. No darmowe, darmowe się kończy na tym, że będę musiał za nie zapłacić. W jaki tragiczny pokój do walki jako Lilith. Niefajni przeciwnicy wszyscy. Oj, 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 oj. Dobra, ognisko przynajmniej ugasiłem. Patrzcie, no on leciał specjalnie po to, żeby mnie uderzyć. No co za chami prostak. To ognisko też sobie ugaśmy. Ktoś kiedyś z widzów pisał, że mm, ogniska czerwone, jak i fioletowe biją tylko raz na pokój. Fioletowe jestem w stanie się zgodzić, ale czerwone mam wrażenie, że normalnie biją tak co chwilę. Teraz pytanie, czy mi się bardziej opłaci użyć e, klucza na Treasure Roomie, czy na bibliotece. Chociaż no biblioteka, jedynie co bym chciał stamtąd, to Bookworma. Więc nie opłaca mi się na bibliotekę ot- otwierać. Chyba że akurat będę miał dodatkowe klucze, które będę mógł wydać bezproblemowo. A więc na ślepo Treasure Room. Dobra, wezmę, żeby było. Żeby tylko mieć. Wow. Stara baba w sztaniku. No trudno. E, mam nadzieję, że chociaż jeszcze jeden kluczyk dostanę. Nawet nie tyle, że dwa dostanę, ale jeden dodatkowy. Bo bardzo, ale to bardzo, zaszedłbym do sklepu. Nie oszukujmy się. W ogóle oberwałem. Oberwałem znowu, nie miło. Zaszedłbym do sklepu i ze sklepu kupił sobie co najmniej item. Wszystko mogę mieć w sklepie, wszystko. Wszystkie fajne itemy mogę mieć w sklepie. Ja bym bardzo chciał mieć e, bardzo fajne itemy, bardzo dużo itemów. No i jak zwykle musiałem zastopować w najgorszym możliwym momencie, czyli jak i szarżują na mnie dwudziestu przeciwników, przy okazji jeszcze każdy strzela. A, niestety takie już są uroki grania w Isaaca. A szkoda, szkoda. I cały pokój mamy już zrobiony. Dostanę bombę, serio. Totalnie tej bomby nie potrzebowałem. Tu w ogóle mogę mieć super secret room, jak dobrze bym użył bomby. No nie wiem, czy z lewej strony bym nie miał. Bo wydaje mi się, że u góry to już mam ten. Mam boss. Boss room. Mam bossa. Bossosa. Dostałem klucz. Sklep. W sklepie mogę mieć ten klucz kolejny, tak? Więc biblioteka i tak by była ogarnięta. A nawet jak nie mam, to mogę mieć uj, na przykład Spider Moda, który jest potężny. Mogę mieć Suicide Kinga, który zabija wszystko razem ze mną. Dobrze kojarzę? Czekajcie, wyrzuciłbym sobie go. Jak ty działasz? Instant kills Isaac and spawns ten pickups or items on the floor. Hmm, to nie jest dobry item. Mogę wziąć jeszcze worek z nadzieją, że klucz wypadnie. Uj, wypadł. Wypadł mi klucz. Więc idziemy na bibliotekę. Wszystko zostało otworzone tak, jak chciałem, bardzo się cieszę. Zapewne jak w bibliotece będę potrzebować cztery klucze dodatkowe. Na szczęście nie. Book of Sin, klucz. No i to mi się podoba. Book of Shadows and Book of Revelation. Yy, nie, Anarchist Book. No tak, Book of Revelation daje mi przez Soul Hearty. Zapomniałem trochę o tym. Ale double shoty mam teraz co jakiś czas, no. pięćdziesiąt procent szansy na double shota. Witaj, Duke of Flies. No na niego to aż głupio użyć tego, nie? Przedmiotu aktywnego. Ale użyłem. Ej, dwa Spider Mody mam. I każdy z nich nakłada jakiś inny efekt. O, widzicie? I głowa Ball of Bandages się odpaliła. No, widzicie, ja to jednak mam rację. Ma się ten łeb jak sklep. Chciałbym chciał iść na Devil Deal.
W sumie chciałbym iść chyba. Chociaż luknąć, co mamy. O, syf mamy. Nie chcę, nic. Poszedłem na Devil Deal, bo bardzo dużo na Devil Dealu mamy przecież familiarów latających, nie? Jak nie patrzeć, mamy Brimstone Baby, albo Lil Brimstone się nazywa. Mamy tego, co takim y, tym kółkiem uderza. Te, nie, nie mam pojęcia, jak on się nazywa, ale jest taki, pamiętam. Mamy bodajże Loki się może trafić, Sister Maggie się może trafić, jeżeli się nie mylę. Może się też trafić Brother Bobby. Oczywiście z każdym mogę się mylić, ale jestem prawie pewny, że akurat te, co wymieniłem, są na Devil Dealu do trafienia. A więc jest ich sporo. A ta postać nie polega na tym, jak bardzo mam potężne itemy na sobie, tylko bardziej jak bardzo dużo mam familiarów koło siebie i jak mogę często je zboostować, czyli jakieś cztery i pół volta, habit, coś w tym stylu. Bardzo bym się cieszył z każdego z tych itemów, o ile bym dostał. Albo na przykład dwukrotne użycie od razu, czyli yy, car battery bodajże, tak? Dobrze kojarzę? Bo dziewięć voltów mi ładuje po prostu przedmiot, car battery jest chyba dwukrotnym użyciem. Jeszcze był jeden przedmiot bateriowy, który pozwalał mi dwukrotnie naładować. Ale nie pamiętam, tych baterii w tej grze jest tak dużo. Ja pamiętam tylko te dobre baterie. Dobra, zrobiony pokój, dostałem kluczyk. Bardzo mocno oberwałem. Zostało mi w sumie podstawowe życie. Jakbym wziął cokolwiek z tego bossa, znaczy z Devil Deala, to bym w sumie nie żył. Dobra, to wrócę później. <laughs> Idziemy szukać treasure roomu na szybko. I sprawdzimy, co tam sobie wyleciało z niego. W sumie nie wiem, czy bym nie chciał też sklepu. Mógłbym chcieć sk- Ojeju, ojeju, czemu mnie uderzyłeś? Mógłbym chcieć też sklep. A czego dostanę? Tego nie wiem nikt. Czy to będzie secret room? Mógłby być. Jest tu secret room i mamy kartę. A uderzę tak, żeby ich wybuchnąć jeszcze. To się nie opłacało. The World. Zostawię sobie The World na kolejne piętro. Żeby tam później szybko sobie zespeedrunować. Boss rusha bym zrobił w sumie, znaczy poszedłbym na boss rusha tylko po to, żeby właśnie dostać e, darmowy item. I sobie tam teleportować się stamtąd, deportacji do, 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 dotrwać. Od czego to zależy, że jeden traci głowę, a drugi nie? Hmm. To ciekawe. Jesus Juice! Kozak. Użyj. Cyk. Bijemy. Zwiększona szansa na Angel Room? Mega. Ja się cieszę. Nie dość, że zwiększył nam damage upa. Zwiększył nam damage upa. Dał nam damage upa. To jeszcze na dodatek da mi klucz na Satana i zwiększy szansę na Angel Roomy. Troszeczkę mm, głupio mi z tego powodu, że wszedłem do tamtego... E, ten, nie? Devil Deala. Ale okej, do przeżycia, mi się tam podoba. I tak dostałem to, czego chciałem, tabletkę na ślepo, nie telepilsy. Już się bałem. Się bałem, że to będzie telepills. I straciłbym <laughs> szansę na ten, na The World, na kolejne piętrze. Ajajaj. Ajajajaj. Dużo familiarów niż potrzebuję. Ze sklepu to bym chciał Body in a Box. A wejdę sobie do sklepu tak po prostu zobaczę, co jest ciekawego. Syf. Mhm. To jest, jak to się nazywa? Notched Axe, tak? Notched Axe. Syf przedmiot. Najgorszy to jest data miner. Naprawdę nie rozumiem e, fenomenu stworzenia data minera w Isaacu. Co ten przedmiot ma dawać? O Jezu, wyszedłem stamtąd. Ten przedmiot jest tak tragiczny, że to jest szok. On nic nie zmienia, tylko obraca wszystko dookoła. Chyba że tam randomizuje mi też ten, statystyki. Tego w sumie nigdy nie sprawdzałem. Ale jestem pewny, że tego nie robi. Co ciekawe. Ojej, ja coś czuję, że tutaj tracę mojego Eternal Hearta. Nie straciłem! Straciłem! Jestem gównem. Przepraszam. Czasami trzeba się zdenerwować. A nie potrzebuję tego serca. Cracked Orb, kozak item. Oberwanie oznacza otwarcie secret roomów dla mnie, znaczy wizja na secret roomy bardziej, oraz pokazanie mi niektórych pokoi. Cracked Orb też tam pokazuje, gdzie jest e, Red Room, tak, czyli super, super secret room. Ultra secret room, nawet bym to nazwał, no. Tak było. Teraz tylko was pokonać. Bo niestety mm, wszystkie przedmioty, które mi pozwalają zostawić te otwarte drzwi, tak nie działają, jeżeli chodzi o bossy. O treasure roomy, o sklepy i tym podobne. Wszystkie rzeczy, które muszę otworzyć, takie specjalne. Klucz.
A mamy Ragmega. No to nieźle, no to nieźle Ragmega. Super bosik z siebie. Ej, czemu jego truchło dalej zostawia ślad tego, jakby miał życie? Bez sensu. Proszę to naprawić, to jest nie fair. Ej, bo ja nie chcę oberwać na... A może chcę? Ej, chyba chciałbym oberwać na nim. No i git jest, podoba mi się. Tylko nie chciałbym zginąć, to też jest bardzo ważne. Ja bym chciał oberwać, bo to jest, wiecie... Oj, zabiłem go. Zmniejszył mi szansę na Angel Room, ale zwiększy mi na kolejne piętrze. Mhm, to jest bardzo genialny pomysł. Tylko ja chyba zdycham teraz w tej chwili, tak mi się wydaje. Ua, idziemy w prawą stronę z nadzieją, że będzie tam e, leczenie. A tylko tam jest chyba wejście za bomby, co jest niefajne w sumie. Chyba że będzie za klucze, to też inaczej. Bo klucze mam cztery. Za co jest? Za bomby. Dobra, Secret Room ważniejszy raczej. O, wyleczyłem się! A, bo licz mnie leczy, no tak, zapomniałem. No nie, to tyle przedmiotów mogę dostać, a dostaję takie gówno. Nie lubię. Przynajmniej was pokonam, bezproblemowo. Oj, no i świetnie uderzyłeś, nawet bardzo bym się cieszył. Nie wiem czemu, ale mm, bardzo lubię y, Spidermana, bo przynajmniej wiem, ile na przykład kogoś bije, nie? Jaki damage mu zadaje, to jest mega przyjemne zawsze. Ja lubię patrzeć, jak mu życie powoli sobie schodzi do zera, aż nie zginie. Tak jest. O nie, no i co to za pokój jest tragiczny. Czemu bije po jeden w ogóle? Trzeba powinien mieć sto procent damage'a swojego na tej postaci. Co to się wydarzyło? Czemu ja mam damage jeden? Dlatego tak tragicznie mi idzie zawsze tą postacią, no to może mieć sens dosyć duży. Jeden tylko przetrwał. Uuu, tabletka. Luck up. To bardzo dobra tabletka, bym powiedział nawet. Oj, prawie oberwałem. Kamień z X-em. Kozak. Co jest? Czemu, czemu ktoś pis... Pi, co, co piszczy? Te kupy tak piszczą? Kamień z X-em to są harty. A nie, to jednak skrzynka. Tryba bomba, super. A cieszę się. Mam jeszcze na spokojnie kilka kluczy, nie oszukujmy się. O! Bomba. Idealnie będzie do otwarcia tamtego pokoju. Punching bag! To akurat fajny item, bo on sobie po prostu biega, oni się naagrują na nim, a ja sobie mogę zdechnąć obok, bo jakiś przeciwnik dla mnie wleci randomowo, bo się zagrował na niego. Tak jest zawsze w tej grze w sumie. No smutne, ale prawdziwe. Dobra, ja bym ubił pierw tego. Czemu? O, bo oni w punching baga lecą, zapomniałem. Właśnie w tym pokoju jest jeden z dobrych przykładów, w których prawie mogłem zginąć przez punching baga. Super. Czy ja sklep bym odwiedził? Ej, obym w sumie. W sumie to bym chciał jeszcze jedną bombę, bo tu jest zazwyczaj crawl space w tym czystym pokoju, bo jest jeszcze pokój, wiecie, zepsuty, w którym no niestety nie mamy crawl space. O, pokój. Mogę go minąć po prostu? O, i takie pokoje mogę robić. To już jest fajny pokój, mi się podoba. Przy okazji mamy wejście jeszcze do arcade roomu. Daj mi bombę, daj mi bombę. Nic ciekawego, dlatego idziemy do sklepu. A was sobie wyminę. Nara! Zespeedrunuję chyba przejście do sklepu, wejdę do sklepu i później dopiero, nie wiem, wracając się może wyczyszczę. Chyba że łatwy pokój. Dobra, łatwy pokój, to jest akurat do ogarnięcia. Bardzo łatwi przeciwnicy, wybuchający, latający randomowo, też czasami jak widać strzelający, co jest niefajne. Cześć panowie. Bardzo bym nie chciał oberwać od żadnego z was, bo szanse na Angel Roomy bardzo są fajne, nie oszukujmy się. I też bym nie chciał wejść w kolce, które to stoją wszędzie. Oj, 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 idealnie. Was dwóch zostało tylko. Panowie, panowie, dogadamy się jakoś, prawda? Super. No nie, ze wszystkich ludzi, gdzie moje otwarte drzwi, które miałem mieć otwarte zawsze? Halo? To jest nie fair. Chłop mnie oszukał. Ale nie oberwałem, to jest też dobrze. A, Czemu taki syf? No dostałem bombę, okej, no cieszę się, super bomba. dziesięć na dziesięć. Ale jednak wolałbym też przedmiot kupić, no mam trzydzieści siedem coin, co ja z tym zrobię? Co ja zrobię z tymi coinami wszystkimi? Na pewno nic, bombka. Crawl space. Super. O, intruder to jest chyba ta? Infestation dwójka. Weź idź z tym przeciwnikiem. Healing an enemy spawn. A nie, to jest dobry item. To jest super item, to jest pająk, to drugi pająk. Zaraz przemianę w pająka będę miał. No, coś może być z tym. Bardzo fajnie by było. Tylko pytanie, co ja bym chciał za przedmiot z pająka najbardziej? Daddy Longlegs. No, Daddy Longlegs jest kozak. Albo jakieś muchę, jakiegoś Hive Minda czy coś. O mój Boże, jestem debilem. To nic się nie stało. Co? Zaczynamy nowy odcinek? Niemożliwe. To y, tamto to było y, rozgrzewka. Tak, to była rozgrzewka tylko spokojna. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo nie jestem pewny. To było tragiczne. Co... Mam siedemset godzin w tą grę i zdechnąć w taki sposób to trzeba umieć, po prostu trzeba umieć. Ała. Ałała. Panowie. Ja chcę tylko to ognisko zepsuć. No super. Ja i tak nie wezmę tej bomby. Eh, dobra, walić to. I tak, i tak wolę bombę. Ciul ze straciłem. Dobra, zabijcie mnie. Ki- kill me, please. O, to teraz żadna gra mi nie pójdzie, bo jestem... O, o, Robo Baby dwa zero. Tylko że Robo Baby dwa zero jest tragiczne. Wchodzę. Oj, super. Podoba mi się, tylko że nie mam kluczy tak jakby. Mam klucz, bo mi dało. Super, super, super. Mam jeszcze The Lovers. Fajnie jakbyś strzelał, stary, wiesz, to by było mega miłe. Nie, on tak jakoś niby działa, ale niby nie. Wybuchnę? I tak jedną bombę odzyskam, a przy okazji skrzynkę. Idealnie. Dwie bomby, jaki syf. Mm, mm, super. Dobra, Robo Baby, ty przeleciałeś między nimi i w żaden ra ani razu nie strzeliłeś. Jesteś tragicznym y, tym, familiarem. Mhm, mhm, turururum. A, serc to ja mam dużo. Serc mi nigdy nie zabraknie, jak widać, niestety. Chodźcie. Chodźcie tutaj do monstra. O, ugryź mnie. No jakbym dał się, o, uderzyć, to wszystkich zabiję naraz. To nie jest głupie. Black Hearty trzeba dobrze używać. Monstro. Nie wiem, który bije bardziej w sumie. Chyba swoimi będę bić, bo to jest mój damage, nie? sto procent. A Robo Baby strzela sobie randomowo chyba, tak mi się wydaje. Tak mi się niestety wydaje. Spoon! Wooden spoon! Super. Nie no, takie przedmioty ja mogę dostawać, nawet super są. Ja bym się cieszył z takich przedmiotów w sumie. To są dobre przedmioty. Ja coś czuję, że tutaj może być sytuacja, w której um, e, tak jakby też randomowo zdechnę, chociaż no nie chciałbym bardzo, ale się taka zdarzyć może, prawda? To tylko jest gra. To tylko gra jest! To jest Isaac, tu często się zdycha, podobnoż. Dobra, kluczyk dostałem. Sprawdźmy, skoro mogę wejść i nawet wezmę w sumie, użyjmy sobie, czemu by nie? A, bo tutaj dopiero po pokonaniu dostajemy tego ładunek, okej, ma to sens. Szkoda, szkoda troszeczkę, ale do przeżycia. I tak, darmowy ten damage up, darmowy H P up, bardzo, bardzo się cieszę. sto procent szansa na Devil Deala i teraz, teraz najgorsza sytuacja świata, bo jeżeli oberwę na tej... No, dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć, że jak oberwę na tej walce... Czemu ja mam damage jeden na tej, tej familiarach? O co chodzi z tym? Jak, jakbym nie oberwał... O, ja tu zdycham. A nie, mam telewer, zapomniałem. Ha, ja tu nie zdechnę jednak.
Trochę bez sensu, że... E, że, że, że straciłem szansę na Devil Deala. I czemu te moje postacie biją po jeden? O co chodzi? Co ja zrobiłem w tej grze, żeby mi tak opluć? W tym przypadku, w którym teraz jestem, chciałbym tutaj dostać e, familiara jakiegoś. A jest sporo familiarów w tej grze, na przykład siostra Maggie, Brother Bobby, Loki, jest e, Ghost Baby, Freezer Baby, Freeze Baby, Freezer, Freeze. Ust, dlaczego? Dlaczego dostaję? No poprzednio dostałem ten, cyckonosz. A teraz dostaję... A, idźcie w ciul. O i koń, to, to akurat fajne. Szkoda, że nic poza tym nie jest fajne. Szkoda, że nic nie jest fajne w tej grze. Niestety. No mógłbym do sklepu wejść za darmo. Bo tu na pewno będzie secret room, ja to wiem. A nie mówiłem, to po prostu się czuję. W sumie wejdę za darmo, tu mogę sobie wybuchnąć jednak grzybki, tutaj drugie grzybki spróbować. Tu trzecie i zobaczyć, czy coś wypadnie. Niestety. Wezmę The World, co nadaje? Planuję trapdoor do crawl space. Zawsze? Kurczę kozak. Kurczę kozak, to mi się podoba. A w crawl space mam Magic Mushroom, a ja go w grzybach szukałem. Więc... Ała. Ała, ała. Damage plus dwa osiemdziesiąt. Magic Mushroom! To jest w ogóle mnożnik na damage Magic Mushroom. Ja myślałem, że po prostu jest damage up. No proszę bardzo, ja nie wiedziałem, naprawdę. Ja, ja nie miałem pojęcia, że takie rzeczy tu się dzieją. No nie. Ale wiem tylko tyle, że... Oj, przeżyłem! Bo laserowe dziecko mnie uratowało. Ej, bo chciałem się podrapać. Się tylko podrapać. Cześć, Duke of Flies. Ej, znowu ten sam boss, no. Co tu się dzieje? Na tym samym piętrze ten sam boss się trafił. Niestety, ale H P up. Szkoda, że nie dostałem challenge, tego, e, no, Devil Deala. No, bym się ucieszył w sumie. I bym na niego poszedł. Mam teraz cztery życia, to, to w stu procentach bym na niego poszedł w sumie. W sumie to miałoby sens dosyć mocny. Strzelaj w nich! Proszę cię, nie umieraj! Nie mogę oberwać teraz, bo znowu stracę szansę na Devil Deala. Ja nie chcę tracić szans na Devil Deala. Lokusty albo odbijanie. Lo nie, chyba odbijające pociski są ciekawsze, no. Bouncing Tearsy, tak zwane. To jest super efekt na Tearsy, bouncing. Szkoda, że nie mam e, rubber cement, bo to w ogóle by mi się odbijały, ale no, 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 no nie mam, no, co, co poradzę, no nie mam. Trzeba przetrwać z tym, co mamy. Załadowany już przedmiot jest, lecimy na bossa, a jednak nie, bo do sklepu polecieliśmy. A co? Czy on zginął? On wpadł w ścianę i zginął? Ciekawy ten przeciwnik był, nie powiem, że nie. Nie chcę. Szkoda, że kasy nie ogarnąłem na... A, ja i tak bym nie ogarnął, przecież ja tam całe piętro zrobiłem w sumie, chyba prawie całe. A mia... zostało mi chyba z trzy coiny. O, to nie, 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 to tak nie. Tak to nie. A bo jakbym zdobyć kasę na Champions Belta, gdzie mam mnożnik na damage, to mega potężne. Ej, w sumie tą postacią będzie ciężej to zrobić, ale jestem w stanie to zrobić w sumie. Jeszcze raz. O, i podoba mi się to. Cztery coiny? Eee, syf. Czemu nie mam bomby żadnej? Co się stało? Co zrobiłem z bombami? Miałem cztery. Użyłem w jakimś random tym. Random secret roomie, w którym nic nie było. Ja, ja to pamiętam akurat. O, wybuchło mi drzwi. Nie, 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 spokojnie, dogadamy się. Hehe, hehe. Bomby. No dlaczego? Ja bomb potrzebuję. Ja w ogóle treasure room potrzebuję. Nie! On strzela tym kwasem, to niebezpieczny kolega. A pójdźmy na walkę z bossem najpierw. A co? Kto mi zabroni? Pesticille. Znowu dostanę Duke of Flies albo... O, Duke of Flies, a, co ja mówię? Ball of Bandages albo Cube Meat. Kostka mięsa.
Oj, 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 nie. Widziałem. No nie, tak się nie robi! Na samym końcu walki! Ajajajajajajajaj, tararam, tara. Potrzebuję dwóch bomb jeszcze w ogóle. Może się jakaś jedna random trafi bomba, to by było fajne. A druga ze sklepu, na przykład. Ja bym wtedy szedł do sklepu, no, to nie byłoby głupie. Czemu ja straciłem szansę na tego deala? Smutno mi teraz. Miałbym przedmiot dodatkowy, a nie mam. Idź. E, żyćko. I tu będziemy mieli treasure room. A jednak nie, żartowałem. Bo tu nie będzie, tak naprawdę, to gdzie indziej będzie. Fajnie, jakbym trafiał jeszcze w cokolwiek. Nie, no nie mogę, to zabicie ich tym, tą postacią. W takim pokoju to jest tragedia. To jest jeszcze chłop we mnie wleciał. No tak, to ma sens. Zginął! Super, zostałeś ostatni, przyjacielu ty mój. Co dostałem? Coina? Klucza? Klucza dostałem, nie coina. A nie spojrzałem, od razu wziąłem po prostu, wiecie, wiecie jak to jest, prawda? A jak nie wiecie, to się dowiecie, <laughs> hahaha. Ej, myślałem, że mi to przygwoździ. Co jeszcze żyje? A ty jeszcze żyjesz, kolego. A kostka lodu dostałem, piggy bank jest spoko. Za każde oberwanie dostajemy dodatkowe... A wezmę. Za każde oberwanie dostajemy dodatkową tutaj... Mm, ten, no. Dodatkowe, dodatkowe e, pieniądze. Więc super to było. To było tak przemyślane, co zrobiłem, że to jest szok. Co mi daje ten trinket? Wchodząc do pokoju mam dwadzieścia procent szansy, że będzie zamrożony przeciwnik. Okej, ma to sens. Mam trzy bomby. Diabeł piąty. E, I bym mógł w sumie mieć secret room, ale u góry pewnie też, dlatego wejdziemy sobie normalnie tutaj. Nie będę zużywał bomb. Idealnie, że nie zużyłem bomb, bo mam Crawl Spice. Drugi Crawl Spice w naszej... To jest ten fajny Crawl Spice. No, to nawet Devil Deal nam niepotrzebne. Mapę wziąłbym... Biorę na ciemno. Uuu, powiększyło mi damage. No i mapę też wezmę. W sumie mapa jest git. E, co ja jeszcze chciałem z tego piętra? Wejść do sklepu. Dlatego, na spokojnie, po dziesięciu minutach gry wchodzę do sklepu i sprawdzam... O Jezu, ja prawie znowu w kolce wlazłem. <laughs> Kolce mnie będą prześladować. Pierwszy raz będę musiał nie przedmiot, a kolce narysować. Jako prześladowcę mojego. Wezmę, Dreamcatcher. Gdzie mój Soul Heart? Dreamcatcher nie daje Soul Heartów już? Pół Soul Hearta, kiedy wchodzę na nowe piętro. A, to w sumie git item. Tylko żeby teraz nie zdechnąć po drodze. Nie no, jak ja mam B F F, to jestem w ogóle już bogiem. Przecież mój damage zwiększony jest o pięćdziesiąt tysięcy. Potęga bym powiedział. Dobra, no my tu przechodzimy piętro. Tech Zero, tak? Dobrze kojarzę? Ach, musiałem się napić, wybaczcie mi. Tech Zero oraz e, był to Frail. Frail jest dosyć ciekawy bossik, nie oszukujmy się. Taki nie za łatwy, nie za trudny. Nie no, Frail jest denerwujący czasami, no to jego pociski obsrane są denerwujące. Leży. A, pół serca czerwonego, przydatne. No nie ma Secret Roomu, o dziwo. A oni nie, serio zamrożeni zostali latający przeciwnicy, którzy są niedostępni dla mnie. Co mi to dało, że ich zamroziłem? Czuję się oszukany, mam klucz. I teraz tak, tu mogę mieć albo na dole e, Treasure Room razem ze sklepami, albo minąłem. Też taka jest opcja. Nie, oczywiście wszystko jest w jednym miejscu, bardzo się cieszę. Nie, o Jezu, wpadłem w kolce. Nie, nie bijcie. Dobra, na spokojniutko. Treasure Room, Tech Zero, Technology Zero. Dużo kolców, niefajnych zresztą. Oj tak, dobrze, że ich o, osłupiłem aż. Zamroził się kolega. Zamroziło go z wrażenia. A, jak oni dostaną ten efekt y, od tego przedmiotu, który w sumie nawet nie wiem jak się nazywa, e, trinketa, to oni zamrażani zostają jak zginą. No to ma sens. Ja chciałem zobaczyć, co to ten trinket. Ice Cube.
A jest jeszcze ten przedmiot, który się nazywa Ice Baby, tak? Coś takiego. I to też jest taka kostka, tylko tam jest dzieciak w środku. I to jest familiar normalnie. Oj, oj, oj. Czy się opłaca? Ja bym zaryzykował. To może być wszystko, prawda? To może być wszystko. A jedna bomba, jeden klucz. No i mamy naszego zwycięzcę w branie przedmiotów z Devil Deala. Bo biorę sobie Multidimensional Baby. Poza kitem, bym powiedział. I w sumie bym teraz chciał stracić szansę na Devil Deala i mieć sto procent szansy na kolejnym piętrze. Tylko pytanie, czy jestem w stanie oberwać takie za jedno H P tylko. Dobra, muszę, muszę się dać pociskiem trafić. Jakimś. O, super. Aj. Przestań strzelać, kolego. O, oberwałem. I się... Oj, ja zdycham. Nienawidzę tej gry! Aaaa! Nie gram, mam dosyć, naprawdę. Nie dość, że czuję zmęczenie i przez co nie jestem w stanie się skupić, to jeszcze tragedia. Gram jak totalne gówno. Wybaczcie mi, cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!